Pakowanie postarza. Podróżuj, ale z małym bagażem. Podróżuj, ale wciąż pamiętaj, że nigdzie nie usiedzisz dłużej na jednym miejscu. Dlatego
Za nami finał 19. edycji Chorzowskiego Teatru Ogrodowego, który odbył się 22 sierpnia w Chorzowskim Centrum Kultury i zamknął cykl pięciu tegorocznych spektakli teatralnych.
Grane przez bardzo dobrych aktorów na podstawie wybitnych tekstów literackich, literatury światowej, polskiej i śląskiej, tak jak wczoraj. Więc myślę, że ten sezon pozostanie długo w pamięci, mimo tego, że tylko 5 płatków ma Niezapominajka. Starałem się, żeby były zachowane wszystkie elementy festiwalu, czyli zarówno jedno tylko, ale jednak spotkanie z dziećmi i bardzo dobrym teatrem w skansenie, czyli w Muzeum Górnośląskiej Park Etnograficzny w Chorzowie, jak i spektakle na scenie teatralnej, znakomitej scenie Chorzowskiego Centrum Kultury, które jak zwykle dały i śmiech, i płacz, i wzruszenie, czyli wszystko to, dlaczego chodzimy do teatru, do kontaktu z żywym aktorem. Na finał monodram z prawdziwego zdarzenia. W moim zamierzeniu monodram mistrzowski, ale pani Anna Seniuk sama mnie poprawiła, że to jest raczej stand-up na siedząco, Księga ziół i nie tylko.
literatury jeszcze raz wracamy do klasy, do podstawówki. Stoi na stacji. Żartowałam. <laughs> Powtórzyć w domu, no jakżeż można, proszę Państwa. Zioła to są zioła dla duszy, dla serca. Wzięłam tytuł z malutkiej książeczki Sandora Maraia, którą polecam. Oczywiście nie będę referować tej książki, tylko jest pretekstem jako tytuł, który pisze, że to jest taki poradnik dla tych, których boli serce albo mają problemy z duszą. To wszystkie takie są rzeczy dotknięte, które towarzyszą człowiekowi właściwie od urodzenia do śmierci. I te, które dotyczą naszego zdrowia i naszego życia, naszych namiętności i tak dalej. To jest właściwie mój autorski program na 60-lecie pracy zawodowej, proszę Państwa. Nie urodzin 60-lecia, tylko <laughs> 60-lecia pracy zawodowej. Między innymi zaprosiłam na ten wieczór wielu fantastycznych i wspaniałych autorów i poetów, żyjących i nieżyjących, znanych i nieznanych, tych, którymi chciałam się z Państwem podzielić. To jest rozmowa z publicznością. Ja się zwracam do ludzi, ludzie współpracują ze mną, odpowiadają mi, gawędzimy razem. To jest jakaś bardzo moja osobista wypowiedź na temat życia, które do tej pory przeżyłam. Mam nadzieję, że jeszcze drugi odcinek może będzie w najbliższych latach. Dla każdego znajdzie się jakiś temat, który jest mu drogi, który jest dojmujący. Myślę, że każdy znajdzie coś, jakieś ziółko dla siebie.
Ja mam taką nadzieję, że 20. jubileuszowy sezon Chorzowskiego Teatru Ogrodowego będzie równie duży, jak dumnie brzmi jego okrągła nazwa.
Moja miła, całe życie mija, miła, miła, powtarzam ze szlochem, to mi życie daje, ale to zabija, że ja ciągle...
Psia krew cię kocham. <laughs> No.